Cześć, witajcie z tej strony Werażem i dzisiaj witam Was na challenge'u. Właśnie spuszczę Wam to na dół i wchodzimy sobie na MovieStarPlanet. I mega się cieszę, bo dzisiaj robimy taki challenge. Opowiem Wam to wszystko zaraz, tylko się może... Albo dobra, powiem Wam już to teraz. Taki mamy plan, że zadzwonię do mojej koleżanki i zrobimy taki challenge, w którym ona na przykład to odciągnięte od Hejka tu Lenka, ale w ogóle nieważne. Oznaczę ją gdzieś tam, link do jej filmu na dole w opisie. Więc tak. I do MovieStarPlanet jeszcze macie link w opisie do naszej kochanej gry. Dobra, więc i właśnie na przykład wejdę sobie we włosy i powiem Werze, bo też ma na imię Wera jak ja. I jakby jej powiem, że dobra, to teraz włosy i wybierz sobie stronę od 1 do na przykład 203, nie? I wtedy jak ona wybierze tą stronę, to ja na nią przechodzę. Znaczy ona na przykład wybierze sobie, nie wiem, 121, to ja na nią przechodzę. I wtedy tam mamy trzy rzędy, no to na przykład wybierze sobie pierwszy rząd i tam mamy cztery rzeczy, no to na przykład, nie wiem, rzecz drugą. Więc ja się loguję. W ogóle chyba źle napisałam, to jeszcze raz. Wiecie co? Ja was zatrzymam i jak zacznie mi się logować, to jakby was odtrzymam. Loguje mi się, chyba dobrze napisałam hasło. Zaraz będziemy dzwonić do Wery, tylko niech mi się zaloguje. O Boże święty, co to jest za motyw? Wiecie co? Potem jakby w kolejnej części odcinka, jak zrobimy ten challenge, to jakby obejrzymy ten motyw, ale na razie nie będę na niego patrzeć. I tak. No dobra, to dzwonimy do Wery. Zakręciłam już kółkiem. Kółkami, tak dokładnie. Okej. Okej. Dzwonię do Wery, znaczy odblokowywuję teraz telefon. Wezmę na głośnik. I wszystko git. I gdzie mamy Werę? Weronikę. To jest ona i biorę na głośnik.
Mam nadzieję, że słychać. Hej!
Cześć.
Nagrywa się już. Dobra. <laughs> No to możesz się przywitać.
Cześć.
Dobra, no to... O Boże, mamy teraz jakiś barbiowy motyw, ale okej, nie będę teraz na to patrzeć. To zdejmę sobie ciuchy. Czekaj chwilę. Poczekaj, położę cię tutaj, tak na komputerze, żeby było cię słychać. Wszystkie tatuaże muszę pościągać. Ek, ek, ek. Dobra, nie ściągnęłam jednego, ale nie umiem go ściągać nigdy. Więc dobra, zaczynamy od włosów. Masz 110 stron włosów. Od 1 do 110.
To może 25.
Okej. Na razie nie chce mi się załadować. Jestem na 11 stronie. Mimi, nie drzyj się. Dobra, jestem na 25. Ale tutaj są ładne włosy. No dajesz. Te są ładne.
10.
Ale... O matko, ale masz 3 rzędy. Od 1 do 3.
A, no dobra, no bo nie powiedziałaś.
<laughs>
2.
Drugi rząd.
Tak.
Dobra, to teraz od 1 do 4.
1.
Okej. To jaki kolor?
A jakie są?
No nie mogę powiedzieć. Jednokolorowe na pewno.
Niebieski.
Okej. A jasne czy ciemne?
Jasny.
Dobrze. Teraz bluzeczki. Od 1 do 326.
200.
200. Okej. Trochę się naklikam. Co, że ja zatrzymam nagrywanie i teraz będę sobie klikać. Dobra, już jestem na 200 stronie, masz 3 rzędy. No, od 1 do 3.
3.
Trzeci rząd.
Tak.
Okej. No to od 1 do 4.
2.
Okej. Teraz jaki kolor? Albo dobra, już tam jest za dużo kolorów, to cię nie będę pytać. To teraz mamy spodnie i spódniczki. I od 1 do 116.
20.
20, dobrze. Okej. No, teraz od 1 do 3.
2.
Drugi, dobra, od 1 do 4.
4.
4?
Tak.
<laughs> Super. Teraz butki. To od 1 do 75.
70.
70. Oj, za daleko. No, gratuluję ci pójścia na naprawdę daleką stronę i moim zdaniem tutaj są tylko dwie pary ładnych butów, ale zobaczymy, czy na nie trafisz. No to wybierz. Te w miarę są i te są w miarę.
No to teraz 1.
No, rzędy. Ile?
1. Pierwszy. Pierwszy.
Pierwszy, dobrze. To jaka rzecz? Od 1 do 4?
Druga.
Okej. Teraz ostatnia, czyli akcesoria. No to od 1 do 202.
14.
14, dobrze. Upsi. W ogóle na 10. Dobra, nieważne. 14.
Tak.
Okej. To okej. Od 1 do 3.
3.
3. A od 1... O nie. Od 1 do 4? Rozłączyła się. Ej, serio się rozłączyła. Ej, dobra, zadzwonimy jeszcze raz. Co się stało?
Nie wiem, rozłączyłaś się.
No dobra, to teraz od 1 do 4.
Jeden. Albo nie, dwa.
1. 2.
Dwa.
Okej. To mamy już look skończony. To ja ci go pokażę na filmie. Okej, jak będziesz oglądać.
Dobra. No.
Dobra, to miłego Angola. Pa!
Cześć.
Dobra, więc Wera już sobie poszła. Luczyk nie wyszedł jej najgorzej. No ale dobra, teraz odpiszmy komuś, kto do mnie napisał coś, cokolwiek za... Nic. Co robisz, Natka? Nic, okej? Malin, Malin. Nie, możesz zrobić mi edit na miniaturkę na odcinek. Spoczko. Kiedy ją dostarczysz? Okej, czyli mamy 10 na 50. 10 na 50. I pozdrawiam Lady Vea. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam na odcinku. Okej, no to teraz na Marita. UW. O, dobra, zrobię please. Zrobię jej to. A masz 4 like, sorki, że piszę. Spoko. Pozdrawiam. Okej, więc Karolina z kotkiem pozdrawiam. I widzę, że mam 11 na 50 tych fragów. 11 na 50. Okej, więc obejrzyjmy motyw nowy. Ja trochę widziałam, pewnie jak widzieliście, kiedy przeglądałam te wszystkie rzeczy, ale ogólnie nie zdążyłam się przyjrzeć. I może to dodam wszystko na listę. Potem sobie to najwyżej kupię. Okej, tu są takie śmieszne włoski. O, ta bluzka jest ładna.
To myślę, że weźmiemy ją sobie. O nie, to creepy wygląda. Myślę, że tak. Myślę, że to wygląda całkiem dobrze. Ale najpierw jak spojrzałam na tą bluzkę, to myślałam, że to jest napisane dollolo. <laughs> Nie wiem dlaczego. O, i tu mamy takie fajne butki i te spodnie są fajne. Ogólnie fajnie wyglądają do tych butków, bo już je zauważyłam, jak przeglądałam spodnie. Na razie sobie zostawię te butki. Tylko zmienię na szare. To zmienię na białe. I te sznurowadła też na białe. Nie zamierzam robić lalki Barbie, a wiem, że dużo osób robi właśnie lalkę Barbie w tym naszym pięknym motywie najnowszym, ale ja nie lubię robić lalki Barbie. Jakoś szkoda mi na to starką. Tak nie wiem. Nie, ten naszyjnik zdjął mi te dymki. One fajnie, myślę, że w tym roku w miarę wyglądały, więc... Czekajcie. To już sobie kupię. Czy te by fajnie wyglądały? Nie, to trochę jak kapcie wyglądają, ale ogólnie sobie kupię, bo podobają mi się tak w ogóle. Dobra, na razie to zostawię. Kolczyki sobie ubierzemy. I to myślę, że ten pierwszy kolor będzie... Albo nie, bo ten biały prawie nie widać, więc żeby się tak bardziej wyróżniały, a ten drugi zrobimy biały. Ślicznie to wygląda. Okej, czyli było tylko 4 strony motywu. Co mnie trochę dziwi. Dobra, zostawię tak.
Okej. No to dzięki Wam za oglądanie i mam jeszcze jedną informację, ponieważ będę losowała osoby z komentarzy, które napiszą swój nick, będę je z nich jakby losować na kokardkę Pixel, więc napiszcie w komentarzu. Najważniejsze, co trzeba zrobić, to dać subskrypcję, zostawić komentarz wraz z swoim nickiem oraz dać łapkę w górę. I to na tyle i dzięki za oglądanie. Pa, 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 pa!